Krajem, w którym, jak wiecie, wyrósł nazizm. Wszyscy ideologowie nazistowscy korzystali z dokonań naukowców szwedzkich, bo to taka jest prawda, że nazizm powstał tak ideologicznie w Szwecji, to tam się wszystko rozpoczęło. Później mieliśmy liczne przykłady, że to jednak dalej fajnie funkcjonowało do lat 70. Na przykład mordowano jajniki kobiet, które były z niskiego stanów i kastrowano mężczyzn, którzy nie wyglądali na społecznie przydatnych. To jeszcze działo się w latach 70., tak? To jest ta wspaniała Szwecja. W tamtych czasach też mieli najlepszą pornografię na świecie, bo chyba jako jedyni ją kręcili. To jest Szwecja. W Szwecji z koronawirusem postanowiono sobie poradzić na sposób łódzki. Pamiętacie akcję z Pawulonem? No więc w Szwecji zaczęto stosować <clears throat> środki znieczulające, bardzo mocno znieczulające w domach starców i wśród starszych osób siedzących w szpitalach, które tak je znieczulały, że te osoby już później już nic nie czuły, bo umierały, tak? Czy to jest jakaś afera? No, byłaby, gdyby ktoś o tym mówił poza takimi serwisami jak mój, tak? Ale chyba nikt o tym nie mówi, chyba tylko Media Narodowe o tym wspomniało, to są wiadomo, po prostu Media Narodowe to wiadomo, że to nie są poważne media, tak jak na przykład TVN albo Polsat, albo inne kanały. No generalnie wyszło na to, że Szwedzi mordują staruszków, którzy nawet nie są chorzy na koronawirusa, tylko mogą być chorzy, są niedołężni i wykorzystują sytuację koronawirusową, żeby zabijać swoich obywateli. Szwecja jest świetna, ja po prostu czekam, aż się znowu zacznie fala prucia japy, jak wszystko to się uspokoi, że Szwecja, Szwecja, über alles, demokracja i tak dalej, i tak dalej. Ludzie, no, oni mordują obywateli. Świetne prawa. Ja pierdolę.